Współpraca trójstronna między biznesem, przedstawicielami administracji a United Nations Global Compact Network Poland jest kluczowa w rozwiązywaniu głównych problemów związanych z istnieniem szarej i czarnej strefy w polskiej gospodarce. Program przeciwdziałania szarej strefie realizujemy od 2014 roku i współpracowaliśmy tutaj z całym szeregiem branż, między innymi z branżą paliwową, z branżą elektroniczną, z branżą tytoniową, spirytusową, a obecnie koncentrujemy się na branżach odpadowej i hazardowej. Nie bez kozery wymieniłem branżę paliwową na pierwszym miejscu, jako że jeszcze 7-8 lat temu była to branża, która generowała największe straty dla budżetu. Cierpiał na tym nie tylko budżet, cierpieli uczciwie działający przedsiębiorcy i w zasadzie wszyscy konsumenci. A dzisiaj na naszej konferencji mieliśmy okazję gościć między innymi profesora Wiesława Jasińskiego, który wówczas był wiceministrem finansów, a obecnie jest członkiem Rady Naukowej programu antykorupcyjnego United Nations Global Compact Poland. I właśnie dzięki takiej bardzo ścisłej współpracy, dzięki wymianie informacji, dzięki temu, że pewne rozwiązania były tworzone nie w tym budynku, nie wychodziły projekty wyłącznie spod długopisów czy spod klawiatury komputerów urzędników, ale najpierw miał miejsce dialog z biznesem i przedstawiciele legalnie działających przedsiębiorców mówili, na czym się należy skoncentrować. Dlatego też powstały regulacje, które przyczyniły się do uszczelnienia rynku paliwowego. I tego typu działania powinny mieć miejsce również w innych obszarach. To zresztą dzisiaj wybrzmiało z ust prezesa Adama Lamentowicza, który zwrócił na to uwagę, podobnie zresztą jak prezes Jakub Tyczkowski, którzy zwrócili na to uwagę, że to nie biznes powinien recenzować przedstawione im projekty, tylko te projekty rozwiązań prawnych powinny powstawać w dialogu z biznesem od samego początku. Powiedziałem też, że obecnie koncentrujemy się na branży hazardowej, na branży odpadowej. Myślimy również o większym nacisku na przeciwdziałaniu wprowadzenia do obrotu podrabianych towarów, również w formule e-commerce i stąd zresztą taki profil naszego dzisiejszego panelu.
Jeżeli chodzi o branżę hazardową, to mamy tutaj w zasadzie od lat sprecyzowane postulaty. Główny postulat to stworzenie rejestru zaufanych podmiotów. Obecnie mamy do czynienia z czymś odwrotnym, czyli z rejestrem podmiotów działających wbrew ustawie i na tej liście prowadzonej przez Ministerstwo Finansów mamy już około 30 tysięcy podmiotów. My uważamy, że powinniśmy pójść inną drogą, powinniśmy edukować społeczeństwo, klientów, potencjalnych graczy, co powinni robić i jak powinni grać, żeby się nie narazić na negatywne konsekwencje. Czyli tutaj oprócz edukacji mamy do czynienia również z postulatem zmiany formuły opodatkowania, czyli od przychodu brutto, zmianę opodatkowania legalnie działających podmiotów. Jeżeli chodzi o branżę odpadową, to również mamy pewne sprecyzowane postulaty, przy czym tutaj naszym głównym postulatem, który również wybrzmiał w dzisiejszej dyskusji, jest zacieśnienie dialogu między Ministerstwem Klimatu i Środowiska a przedsiębiorcami, a organizacjami takimi jak nasza, po to, aby wspólnie wypracować racjonalne rozwiązania. I tutaj muszę zauważyć, że zagrożenie szarą strefą w branży odpadowej nie maleje. Mimo tego, że wprowadzane są nowe rozwiązania i na przykład powstał odpowiedni departament w Głównej Inspekcji Ochrony Środowiska, który zajmuje się właśnie przeciwdziałaniem przestępczości w obszarze odpadowej, to jednak praktycznie codziennie dowiadujemy się o nowych sytuacjach związanych z niebezpiecznymi odpadami, z nielegalnymi składowiskami odpadów, z nielegalnym sprowadzaniem odpadów, czyli całą taką strefą, która zagraża nie tylko legalnie działającym przedsiębiorcom, ale również zagraża środowisku i nam wszystkim.